Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na kanale Brudne Rowery. Dzisiaj trochę o rowerze, ekwipunku, no i planie na przejechanie pierwszego ultrastartu w tym roku. Mowa oczywiście o Ultralajkoniku. No to zaczynamy. Oczywiście musimy zacząć od maszyny. Jako że UltraLajkonik jest zapowiadany jako impreza gravelowa, to oczywiście jadę na rowerze MTB. Ale tutaj, żeby była jasność, wydaje mi się, że organizatorzy tym razem faktycznie zrobili wszystko, żeby ta trasa była gravelowa. Według Ride with GPS 70% trasy to asfalt, 30% to inne nawierzchnie, ale myślę, że faktycznie tym razem po takiej fali krytyki, która się przewinęła po ostatnim sezonie, i nie mówię tutaj o organizatorach tego wyścigu, tylko ogólnie o scenie gravelowej, przewinęła się taka fala krytyki dotycząca tego, co jest trasą gravelową, co nie jest. I myślę, że nauczeni tymi doświadczeniami organizatorzy Ultralajkonika postarali się, żeby wszystko, co będzie takim trudnym terenem, wyciąć z tej trasy i faktycznie może być to trasa dostosowana do rowerów gravelowych. Dlaczego więc jadę rowerem MTB? Ze względu na napęd przede wszystkim. Jeśli spojrzycie sobie na wykres wysokości, na profil wysokości tej trasy, to zobaczycie, że to będzie istny roller coaster. Podjazdy dosyć twarde, o dosyć dużym nachyleniu, więc ja wybieram rower z miękkim napędem. Może gdybym był w takiej dyspozycji, w jakiej byłem przed startem w PGR-ze, przed złamaniem nogi, może wtedy bym pojechał gravelem, ale na tym etapie to na pewno nie byłby dobry pomysł. Więc dlatego rower MTB, ale z oponami o zdecydowanie łagodniejszym bieżniku. Na tych oponach jechałem drugą Wisłę 1200, to są opony Maxxis Treadlight, także tutaj ten bieżnik jest dużo łagodniejszy, więc myślę, że na tych asfaltowych odcinkach nie będzie mnie tak bardzo spowalniał. Jadę spakowany na ciężko. Trochę się tak biłem z myślami, czy jechać z podsiodłówką, czy zabrać tailfina. Tailfin jest jakieś 600 gramów cięższy od podsiodłówki, ale stwierdziłem, że wolę mieć pełny zakres dropera, nie chcę ograniczać pracy dropera. Mimo tego, że nie spodziewam się żadnych trudnych technicznych zjazdów, to na pewno będą zjazdy strome, a w tej chwili moja noga jeszcze nie pracuje tak dobrze, jeśli chodzi o jak to nazwać, o mobilność, o zwinność, to znaczy to już nawet nie chodzi o samą siłę tej nogi po złamaniu, ale o to, na ile ona jest elastyczna, jak ona pracuje na nierównościach. Dlatego chcę sobie zostawić tego dropera po prostu dla wygody, żeby nawet na asfaltowych zjazdach dać sobie troszkę odpocząć nodze. A więc zabieram tailfina, zabieram ekwipunek do spania. Z takich ciekawostek, nowości, bo to zawsze na ultra rower musi wyglądać trochę tak dziwacznie. Nie wierzę, że na tej trasie przewaga aerodynamiczna będzie miała jakiekolwiek znaczenie. To jest za duży, właśnie za duży roller coaster, żeby tak się bardzo przejmować aerodynamiką. Także żadne lemondki, dodatkowe chwyty nie wchodzą w grę. Natomiast tutaj oprócz normalnych chwytów ergonów, z którymi jeżdżę i które bardzo lubię, założyłem sobie ESEE Chunky, stare, już troszkę zużyte, tutaj na środek kokpitu, więc tylko po to, żeby zmienić pozycję dłoni. To był taki naturalny chwyt, z którego korzystałem na przykład na krwawej pętli. Wtedy tutaj niczego nie miałem na kierownicy i brakowało mi jakiegoś tutaj takiego, jakiejś poprawy komfortu. Myślałem, żeby tutaj zastosować owijkę, no ale miałem te chwyty, które leżały nieużywane, więc je tutaj po prostu nasunąłem. Mactronic Noise XTR 03, sprawdzony, Garmin Dakota 20 bez zmian. Co mamy tutaj? Tutaj mamy Jackpacka prototyp, więc nie będę się o nim wypowiadał za bardzo, bo tutaj będą zmiany jeszcze wprowadzane, więc trochę bez sensu byłoby mówić coś więcej na temat tej torby, skoro i tak już wiem, że będą tutaj pewne zmiany. No, dosyć długa torba, na pewno pozwoli wygodnie korzystać z powerbanka. W krótszych torbach czasem jest taki problem, jak jest większy powerbank, że trudno jest tym kablem gdzieś tam zakręcić, jeśli chcemy coś naładować w torbie. U mnie tutaj przede wszystkim chodzi o ładowanie telefonu i ładowanie kamer. Dwa bidony w ramie, najszybszy bidon mikroprzygód, bardzo szybki. No to zobaczmy, co pojedzie w Tailfinie. W Tailfinie jadą ubrania zapasowe i sprzęt do spania. I teraz w zależności od tego, jakie będą prognozy, taki zestaw ubrań wybiorę. Może się zdarzyć tak, że nie zabiorę wszystkiego, co tutaj Wam teraz pokażę. To jest taki zestaw maksimum. Mamy niezmiennie cały czas te same rękawki i nogawki Sportful. Bardzo mnie to cieszy, że jest ekwipunek, który się po prostu sprawdza. Co mnie tu piłujesz? Kurtka bardzo lekka, przeciwdeszczowa, Ekoi. Widzieliście już ją między innymi na relacji z Wanogi. O i proszę, kuźwa, kleszcz już. Ty mały.
Tak wygląda kleszcz na kurtce Ekoi. Co dalej? Dalej mamy kurtkę syntetyczną, warstwę docieplającą. Na 99,9 pojedzie ze mną, bo na Pogórzach będzie można się spodziewać pewnie niskiej temperatury, szczególnie trochę wyżej. Zapasowe okulary, no to niestety zawsze muszą ze mną jechać. I cały sprzęt do spania, czyli materac dmuchany Exped, śpiwór Cumulus X-Lite 200, czyli trochę cieplejsza opcja. Awaryjne biwi, raczej będę szukał jakiś wiatek, czegoś zadaszonego na nocleg. Jeśli będzie dobra pogoda, to nie będzie problemu, ale awaryjnie takie biwi zabieram. I tutaj cały zestaw naprawczy. Cały zestaw naprawczy. I to jest to, co jedzie w tailfinie z tyłu. Jedzie ze mną też oczywiście wiatróweczka od Cumulusa, Windy Wendy, ta, którą mam na sobie w tej chwili. Spodenki Ekoi z wkładką. Na zawartość tej dużej torby na górnej rurze to będzie przede wszystkim powerbank. Tu jest czołówka, którą będę miał na kasku. Mactronic Sirius H12. Tu jest taka bardzo fajna guma, którą można przyczepić do kasku. W tej chwili jeszcze jej nie mam na kasku, bo jeszcze mnie czeka jeden biwak, na którym będę jej używał w takim normalnym czołówkowym trybie, więc jeszcze tej gumy nie zdejmuję. Więc tu będzie latarka gotowa do użycia, do założenia na kask. Powerbank z kabelkiem, zapięcie proste rowerowe, zapasowe baterie do Garmina, pomadka ochronna do ust i jedzenie. Jedzenie, które będę na bieżąco w trakcie jazdy konsumował. Jeśli będzie konieczność, to będzie zależało od prognoz, to pojadą ze mną zimowe rękawiczki. Jeśli prognozy będą korzystne, to normalne rękawiczki z krótkimi palcami. Więc tak to wygląda sprzętowo. Cały czas się jeszcze biję z myślami, czy naprawdę zabierać tego tailfina, czy sobie te pół kilo oszczędzić i spakować się w podsiodłówkę, bo te rzeczy się zmieszczą do ultratobołka. No ale to jeszcze mam trochę czasu na rozmyślanie. On dalej piłuje, nie? Jeśli chodzi o strategię, no to byłbym super zadowolony, naprawdę bardzo zadowolony, gdyby udało się tą trasę przejechać. Przypomnijmy, około 450 km, jakieś 9000 w górę, czyli w sumie chyba tylko Carpathia Divide miała taki bardziej wymagającą proporcję przewyższeń do dystansu, no ale to był taki rajd pieszo-rowerowy.
Więc przy tym dystansie, przy tych przewyższeniach będę super zadowolony, jeśli uda się to przejechać z jednym noclegiem. Także pierwszy dzień, start. Chciałbym tak jechać gdzieś do północy, przespać parę godzin i drugiego dnia dojechać do mety. Natomiast zdaję sobie sprawę, że w tej chwili przy mojej dyspozycji to może być takie bardzo optymistyczne założenie, więc nie robię sobie w głowie jakiejś takiej wielkiej presji na to, żeby się zmieścić w tą jazdę z tym jednym noclegiem. Jak będą dwa noclegi, to spoko. Także to chyba tyle. Myślę, że tutaj się niewiele zmieni w tym ekwipunku. Jedyne, co się może zmienić, no to właśnie sposób przewożenia, ale założenie ultratobołka będzie się wiązało z utratą jakiejś części skoków w tej sztycy regulowanej. Tyle na dzisiaj. Muszę teraz pozbyć się wszystkich kleszczy z tych rzeczy, które położyłem na ziemię. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
No war is really ever won. The right hand is heavy, it weighs a ton. The weight of a century's done wrong. Still the only way forward is to get along.
Kurwa.
No more bad, bad blood between you and me. No more bad, bad blood. 'Cause people, can't you see? None of us will ever be free if there's bad, bad blood. Sure, we could just keep on keeping on. But if we do this night, we'll never dawn. Now time is dear, it ain't no lie. And right about now we should give it a try. Let's get on board or kiss it all goodbye. No more bad, bad blood between you and me. No more bad, bad blood or animosity. You know none of us will ever be free if there's bad, bad blood.